Pracowała na oddziale geriatrycznym od dwunastu lat. Widziała setki pacjentów, tysiące historii, ale tego jednego staruszka nie mogła zrozumieć. Pan Władysław, osiemdziesiąt siedem lat, rak płuc, stadium terminalne. Lekarze dawali mu może dwa miesiące, może trzy, ale nie o to chodziło. Chodziło o to, jak ją traktował. Od pierwszego dnia. Patrzył na nią inaczej niż na innych, jakby ją znał, jakby wiedział o niej coś, czego ona sama nie wiedziała. Kiedy wchodziła do jego sali, żeby podać leki albo zmienić pościel, on milkł. Obserwował każdy jej ruch. Nie w sposób, który by ją niepokoił, raczej z czymś, co wyglądało na smutek albo wdzięczność. Nie rozumiała. Próbowała z nim rozmawiać. Kim pan jest? Skąd pan pochodzi? Czy ma pan rodzinę? Odpowiadał krótko. Był inżynierem, pracował przy budowie mostów. Żona zmarła piętnaście lat temu. Dzieci nie mieli. Jest sam. Ale kiedy pytała, dlaczego tak na nią patrzy, on tylko kręcił głową i mówił, że to nic, że jest zmęczony, że niech się nie przejmuje. Minęły tygodnie. Stan pana Władysława się pogarszał. Coraz więcej morfiny, coraz mniej przytomnych chwil. Ale kiedy ona wchodziła do sali, on jakby się budził, jakby jej obecność dawała mu siłę. Inne pielęgniarki to zauważyły. Żartowały, że ma adoratora. Ona się śmiała, ale w środku czuła, że tu chodzi o coś więcej, o coś, czego nie rozumie. W ostatnim tygodniu jego życia przyszła na nocny dyżur. Sala była cicha, monitory pikały miarowo. Pan Władysław spał. Ale na jego szafce nocnej leżała koperta z jej imieniem. Agnieszka. Ręce jej drżały, kiedy ją otwierała. W środku był klucz i kartka. Kilka słów napisanych drżącą ręką. Proszę otworzyć moją szafkę w domu. Adres był na odwrocie. Ulica Lipowa siedemnaście, mieszkanie cztery. Wszystko tam zrozumiesz. I przepraszam, że nie powiedziałem wcześniej. Nie miałem odwagi. Następnej nocy pan Władysław zmarł. Spokojnie, we śnie. Trzymała go za rękę, chociaż już nie wiedział, że tam jest. Albo może wiedział. Po pogrzebie, na który przyszła jako jedyna osoba spoza personelu szpitala, pojechała pod ten adres. Ulica Lipowa siedemnaście. Stara kamienica. Mieszkanie na drugim piętrze. Klucz pasował. Drzwi się otworzyły.
I wtedy zobaczyła całe mieszkanie, każda ściana, każdy kąt. Była tam ona. Portrety. Dziesiątki portretów, setki może. Ona przy pracy, ona uśmiechnięta, ona zmęczona po dyżurze, ona podająca leki, ona rozmawiająca z pacjentami, ona przez dwanaście lat. Nogi się pod nią ugięły. Usiadła na podłodze i płakała. Nie rozumiała, skąd, dlaczego, kim on dla niej był. Wtedy zauważyła album na stole. Otworzyła go. I wszystko stało się jasne. Zdjęcie z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku. Szpital Miejski w Krakowie, oddział położniczy. Młoda kobieta w łóżku, trzyma noworodka. Obok stoi mężczyzna, młodszy, ale poznała te oczy. Pan Władysław. Pod zdjęciem podpis. Moja córka Maria i wnuczka Agnieszka, dwudziestego trzeciego września tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty pierwszy, dzień, w którym się urodziła. Jej matka, Maria, która zmarła, kiedy Agnieszka miała trzy lata. Wypadek samochodowy. Wychowywała ją babcia, ojca nie znała. Nikt nie mówił o rodzinie matki, jakby nie istniała. A jednak przez dwanaście lat pracowała na oddziale, gdzie leżał jej dziadek, którego nigdy nie poznała, który ją obserwował, który malował jej portrety, który nie miał odwagi się przyznać. Następne strony albumu wyjaśniały wszystko. Pan Władysław i jego żona pokłócili się z Marią, kiedy ta zaszła w ciążę z człowiekiem, którego nie akceptowali. Powiedzieli rzeczy, których nie można cofnąć. Maria odeszła. Nie odzywała się. Potem wypadek. Potem cisza. Przez lata pan Władysław szukał wnuczki. W końcu ją znalazł, przypadkiem. Trafił do szpitala na rutynowe badanie i zobaczył ją na korytarzu, w fartuchu pielęgniarki, z identyfikatorem. Agnieszka Kowalska. Wiedział, że to ona. Miała oczy matki. Mógł podejść, mógł powiedzieć, ale co? Jestem dziadkiem, który wyrzucił twoją matkę? Który przez swoją dumę nigdy jej nie przeprosił? Który pozwolił jej umrzeć w przekonaniu, że jej nie kochamy? Nie mógł. Więc robił, co umiał. Malował. Zapamiętywał każdą chwilę, każdy uśmiech, każdy gest. Dwanaście lat patrzył na wnuczkę, której nie mógł przytulić. Kiedy zachorował, poprosił, żeby przenieśli go na jej oddział. Chciał umrzeć blisko niej. Chciał, żeby ostatnia twarz, którą zobaczy, była jej twarzą.
Na ostatniej stronie albumu był list, długi, pisany przez lata, o tym, jak bardzo żałował, jak bardzo kochał jej matkę, jak bardzo kochał ją, o tym, że był tchórzem, że duma zniszczyła mu życie, że jedyne, co mógł jej zostawić, to te obrazy i to mieszkanie, i przeprosiny, które przychodzą za późno. Na samym końcu napisał: Byłaś najlepszą pielęgniarką, jaką znałem i najpiękniejszą wnuczką, o jakiej mogłem marzyć. Przepraszam, że dowiadujesz się tego dopiero teraz. Przepraszam, że nie miałem odwagi powiedzieć ci wcześniej. Ale wiedz, że przez ostatnie dwanaście lat każdy twój uśmiech dawał mi powód, żeby żyć. Kocham cię. Twój dziadek Władysław. Agnieszka siedziała w tym mieszkaniu do rana. Patrzyła na portrety. Na siebie widzianą oczami kogoś, kto ją kochał. Przez dwanaście lat myślała, że nie ma rodziny, że jest sama. A prawda była taka, że ktoś ją kochał codziennie, w milczeniu, ze wstydu i żalu. Mieszkanie zapisał jej w testamencie, razem ze wszystkimi obrazami i z jednym ostatnim portretem, niedokończonym. Ona trzymająca jego rękę. Ostatnia noc, ostatni obraz. Nie zdążył go skończyć, ale ona wiedziała, jak się kończy. Dokończyła go sama i powiesiła nad łóżkiem, żeby pamiętać, że miłość czasem milczy, ale to nie znaczy, że jej nie ma.